Witam na kolejnym filmie. Dziś ujęcie z posesji u jednego z widzów, jest właścicielem kanału Wróblonki. Link będzie podany w opisie pod tym filmem. Zostałem zaproszony, ponieważ pojawiły się wątpliwości. Właściciel nie miał pewności, czy wszystko jest tak, jak należy. No więc cóż, czy te wątpliwości były słuszne, czy też nie? O co chodziło? Chodziło o kwestie związane z uziemieniami. Jest układ sieci T T w tym miejscu, gdzie się tu znajduję. Widz też oglądał moje filmiki. No gdzieś te lampki się w głowie zaświeciły. Czy się słusznie zaświeciły, czy nie, to niebawem pokażę. Może coś powiem najpierw o tym obiekcie. Z tej strony jest garaż, który jak widać jest wybudowany, ma instalację odgromową, uziemienia, ale to później. Kolejny obiekt to jest, jak widać, dom. Jeśli chodzi o ten dom, mam informację od widza, on będzie rozebrany, będzie budowany nowy o podobnej bryle, będzie uziom parafundamentowy i będzie płyta fundamentowa. Dalej mamy stodołę. Tam też wrócę, bo tam jest też doprowadzone zasilanie. Tutaj ten budynek, jakiś barak, nie wiem, do rozbiórki. Teraz co zostało już poczynione do realizacji tej inwestycji? Tu mamy rurę, która prowadzi z tamtego złącza. To będzie zasilanie domu. Tutaj stodoła. I mamy dość ciekawie zrealizowane zasilanie, albowiem ze złącza najpierw idzie kabel do stodoły, a później do domu. Zasilanie wchodzi tutaj w korytku, no i tam. No tu jak stosujemy takie kolana i elementy, pierwsze pytanie, czy one są y, przeznaczone do takich zastosowań, czy są odporne na działanie promieniowania U V. Mamy tutaj poprzerabiane, to jest oświetlenie wnętrza tego pomieszczenia i tutaj jest rozdzielnica, która zasila stodołę.
Co tu mamy? No, I P sześćdziesiąt pięć, dobrze. Jeśli chodzi o obiekty gospodarstwa rolne, przynajmniej I P trzydzieści pięć. Wyłącznik różnicowo-prądowy A C i cztery zabezpieczenia B szesnaście. Również do oświetlenia. No niestety, nie tędy droga. Fajnie, że mamy rury osłonowe. Ja bym pomyślał o jakichś jeszcze metalowych kanałach ochronnych, no bo wiadomo, myszy, szczury, kuny i tym podobne. Co z tego, że tu jest I P sześćdziesiąt pięć, jak mamy coś takiego? Tu powinny być dławice kablowe albo jakieś inne szczelne przepusty. Znowu ten sam motyw ze skrętką. Kwestia napięcia, jakie tu, na jakie jest przy-, przeznaczona izolacja. Tak więc, no jak widać, co z tego, że to jest szczelne. Tu można by pomyśleć o jakimś wyłączniku różnicowo-prądowym na całość, y, selektywnym i tu by należało zastosować w takim pomieszczeniu. Dlaczego to zostało zrobione? Tutaj chodzi o oświetlenie. Nie będę tam już wchodził, bo wchodziłem. Y, czas teraz wejść do drugiej części stodoły. No tu widać zostało porobione oświetlenie, no bo już była naprawdę instalacja elektryczna tu, z tego co wiem, w tragicznym stanie. Stopień ochrony I P pięćdziesiąt cztery. Pomyślałbym o czymś X pięć, jakimś, żeby coś miało wyższy stopień ochrony. O, puszki mamy z przepustami. Fajnie tu jest wszystko uszczelnione. Sposób montażu. Gniazda i puszka. Teraz pytanie, czy ten osprzęt jest przeznaczony do montażu bezpośrednio na podłożu palnym. A tu mowa jeszcze, jeśli chodzi o przepisy dotyczące ochrony przeciwpożarowej. Tak się to przedstawia.
I w tym miejscu warto jeszcze przypomnieć rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia siódmego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków, innych obiektów budowlanych i terenów. Tam mamy zapis. W obiektach oraz na terenach przyległych do nich jest zabronione wykonywanie następujących czynności, które mogą spowodować pożar, jego rozprzestrzenianie się, utrudnianie prowadzenia działania ratowniczego lub ewakuacji. Punkt dziesiąty. Instalowanie opraw oświetleniowych oraz osprzętu instalacji elektrycznych, takich jak wyłączniki, przełączniki, gniazda wtyczkowe bezpośrednio na podłożu palnym, jeśli ich konstrukcja nie zabezpiecza podłoża przed zapaleniem.
Ja bym tutaj dał jakąś blachę pod ten osprzęt. Tutaj mamy oprawę oświetleniową bezpośrednio na takich drewnianych klockach. Jak to tam zostało przykręcone, trzeba by wziąć drabinę i zobaczyć.
Jej montaż zwraca uwagę. Mamy dwa takie kawałki kantówki i do niej jest ta oprawa przykręcona. Ciekawe jak, bo ciężko tutaj cokolwiek dojrzeć. Wygląda na to, że nie ma tutaj uchwytów. Mam tylko nadzieję, że ktoś tej oprawy nie przykręcił bezpośrednio wkrętami. Te oprawy mają specjalne uchwyty do mocowania. Kłania się sposób montażu. Trzeba sprawdzić, czy to urządzenie jest przystosowane bezpośrednio do montażu na podłożu palnym. No przecież coś się stanie i stodoła pójdzie z dymem. Jeszcze można zobaczyć, tutaj mamy jak dach podziurawiony. Teraz może przejdźmy do garażu. Garaż jest wyposażony w instalację odgromową. Z tej strony jest jedna bednarka i tutaj mamy drugą bednarkę. Tam, gdzie jest rynna, jest jeszcze trzecie wyprowadzenie do głównej szyny wyrównawczej w rozdzielnicy. Mamy tutaj uziom otokowy, gdzieś około jednego metra od ściany jest prowadzona bednarka. Ale teraz co tu zwraca uwagę? Ten drut jest z aluminium, bednarka jest ze stali ocynkowanej. Bezpośrednie połączenie w ten sposób cynku z aluminium. Pierwsza sprawa i na minus. No tu mamy problem korozji.
I tu jest zestawienie, jak przedstawiają się potencjały elektrochemiczne metali stosowanych na uziomy i instalacje odgromowe. Są wymienione potencjały elektrochemiczne dla miedzi, cyny, cynku i aluminium. Dla miedzi mamy potencjał elektrochemiczny równy plus trzysta trzydzieści pięć tysięcznych wolta. Dla cyny jest to minus sto czterdzieści jeden tysięcznych wolta. Dla cynku jest to minus siedemset sześćdziesiąt trzy tysięczne wolta. Dla aluminium jest to minus jeden i sześćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcznych wolta. Jeśli chodzi o potencjał elektrochemiczny stali w betonie, jest to od minus jednej dziesiątej do minus trzech dziesiątych wolta. Z kolei różnica potencjałów w przypadku połączenia stali w betonie i stali ocynkowanej w gruncie wynosi od czterech do dziewięciu dziesiątych wolta. I teraz jeżeli zestawimy ze sobą potencjały cynku i aluminium, to zobaczymy, że mamy różnicę potencjałów równą dziewięćset trzydzieści pięć tysięcznych wolta.
Czyli nawet jest to większa wartość niż w przypadku połączenia stali w betonie ze stalą ocynkowaną znajdującą się w gruncie. Tutaj tak nie może być, trzeba zastosować specjalne zaciski z przekładkami, aby zapobiec korozji elektrochemicznej. I tutaj według normy P N E N sześćdziesiąt dwa trzysta pięć trzy z roku dwa tysiące jedenastego mamy zapis: materiały zastosowane na połączenia między przewodami w ziemi powinny mieć takie same właściwości korozyjne jak przewody uziomów. Połączenie zaciskowe na ogół nie jest dopuszczalne z wyjątkiem przypadków, w których takie połączenia po ich wykonaniu są skutecznie zabezpieczone przed korozją. Czyli tutaj należałoby połączenia tych bednarek w ziemi, jeśli są zrealizowane za pomocą zacisków, na przykład owinąć taśmą Denso.
I ta sama sprawa tyczy się drugiej strony. I tu mam jeszcze pozostałość tego drutu odgromowego, to jest drut aluminiowy. Tu w analogiczny sposób zostało to połączone. Tu jest wprowadzone zasilanie do obiektu. Tu jest jeszcze jedna rura. Mamy jeszcze jeden przepust. No ale zajrzyjmy do środka. W tym miejscu mamy takie złącze, ale to jest własność właściciela. Tu jest doprowadzone zasilanie do tych trzech obiektów. Garaż, dom, stodoła. No, częściowo jest to przygotowane już pod nową budowę. I tu właśnie w tym miejscu zapaliły się widzowi czerwone lampki. Ja jak przyjeżdżałem, myśl, wziąłem sobie miernik, walizkę, żeby tutaj jakieś uwagi były. No narzędzi nie brałem, no cóż, zwykłe oględziny. No niestety przerodziło się to w coś zgoła, można powiedzieć, ciekawszego. No to zobaczmy, o co tutaj chodzi. W tym miejscu, jak widać, mamy taki blok rozdzielczy, gdzie mamy doprowadzone zasilanie ze złącza kablowego, tego, co stanowi własność zakładu energetycznego, i tu mamy odejścia, które tutaj wchodzi to na rozłączniki izolacyjne i tu są już odprowadzenia do obiektów przydomowych. Tu jedno jest wolne, bo tu będzie zasilanie domu. Rozłączniki izolacyjne trzypolowe. Ale jest układ sieci T T, gdzie powinniśmy rozłączać wszystkie przewody czynne. Fazowe trzy i neutralny. Czyli cztery przewody, rozłączniki trzy P plus N.
Kolejna sprawa, co tu mi się nie podobało, zaciśnięcie tulejek. Widać w taki sposób, no przewód świeci. Tu też y, widać przewody świecą. Ale zwróciło moją uwagę co? No przecież ja, tu mamy, widać ślad zaciśnięcia praską. No na plus ktoś zacisnął. No ale jak już to zaciskamy, no to tu by trzeba ze dwa albo trzy razy to zrobić. No ale tulejka za długa, co za problem skrócić tulejkę? No nie wiem, nożyce pies zjadł czy co. Co jest jeszcze gorsze? Można tu zobaczyć teraz. Tu mieliśmy zaciśnięty przewód. Tutaj w ten sposób. No przecież tak to sobie może zakładamy łapkę na myszy. Co się zakłada taką sprężynową właśnie dosłownie na pół drucika na sam koniuszek. Żebyśmy mysz złapali, ale no nie w instalacji elektrycznej przewody. No bo to jest proszenie się o kłopoty, to naprawdę możemy spowodować pożar. No chyba nie o to chodzi. Poza tym, jeśli tulejka nie jest tu zaciśnięta, te, te druciki nie są ściśnięte, tam się więcej powietrza dostaje, zachodzi proces utleniania, rośnie rezystancja styku, rośnie nam temperatura, no i potem co, my tego nie widzimy, abyśmy kamerą termowizyjną zobaczyli, to to wykryjemy. No i kiedy się dowiemy? Rośnie temperatura, zacznie się coś tutaj topić, będzie pożar na obiekcie, no to wtedy dopiero będzie wiadomo, że coś jest nie tak, ale to już będzie za późno. A lepiej zapobiegać niż leczyć. Tak samo tutaj mamy zasilanie. Można zobaczyć, tu jest nalot na tym przewodzie. No świecenie przewodów to też, ale co, no przecież mamy taki nalot, podłączamy przewód do zacisku. Trzeba by było ten przewód oczyścić, bo przecież już jest zwiększona rezystancja połączenia stykowego. Zwróćmy uwagę tutaj. Ktoś tulejkę obciął. No jakoś się dało. Co z tego? Tu przewód świeci. Tutaj no uszkodzenie. Można zawinąć taśmą izolacyjną. Nie stanowi to problemu, czy to skrócić jakąś koszulkę termokurczliwą. No i teraz dziwne. Tutaj się dało tulejkę skrócić, ale tutaj co, no, no nie dało się? Nie rozumiem. Jeszcze pokażę teraz w złączu kablowym, co też zwróciło uwagę widza. Mamy tutaj bednarkę. Jest przewód ochronny podłączony. No, układ sieci T T, że tutaj bednarka. Może to być przygotowanie do przejścia na układ sieci T N. To jest przewód, przewód ochronny. Tutaj jest, jest uziemienie od elementów instalacji, od y, Instalacji elektrycznych w pozostałych obiektach. Takie tymczasowe rozwiązanie, można by rzec. Ale co? Mamy niezależnie przewód neutralny i przewód ochronny. Tu chodzi o uziemienie do tych elementów. I to wzbudziło też jakieś podejrzenia. Mamy tu rury osłonowe typu A R O T. Tu jest jedna jakby rezerwowa, zasilanie obiekt całości, zasil-, to jest zasilanie domu, zasilanie garażu. Tak, mamy tutaj skrętki do instalacji niskonapięciowych. I teraz pojawia się pytanie, czy możemy, należałoby to wyprowadzić w osobnych arotach, w tych rurach. Jeżeli prowadzimy przewody instalacji na różne napięcia, to musimy pamiętać o tym, że przewody, jeśli chodzi o wytrzymałość napięciową, teraz przewodów tych instalacji o niższym napięciu, ona musi być przynajmniej taka sama jak dla tych przewodów czy kabli o wytrzymałość napięciu, przynajmniej dla tych o napięciu tu najwyższym. Tutaj mamy zero przecinek sześć na jeden kilowolt w przypadku tego kabla Y K Y. To są skrętki żelowane. Czy ich wytrzymałość jest taka sama? No to ja teraz pokażę. Tutaj zapis z normy odpowiedniej i jaka jest wytrzymałość napięciowa tych skrętek i tego kabla Y K Y.
Czas na rozstrzygnięcie, jak wygląda sprawa napięcia pracy dla kabla Y K Y i skrętki żelowanej. Dla kabla Y K Y jest to sześć dziesiątych na jeden kilowolt, czyli mamy sześćset na tysiąc voltów. Dla skrętki żelowanej jest to dwieście pięćdziesiąt voltów. Ta gruba warstwa izolacyjna niech nie jest czymś, co tutaj nas wyprowadzi w maliny. Wymaga się, aby obwodów pierwszego i drugiego zakresu napięcia nie układać w tym samym oprzewodowaniu. Co tu mam na myśli? Co to jest ten pierwszy i drugi zakres napięcia? Pierwszy zakres napięcia to są obwody self, P E L F i F E L F. Drugi zakres no to jest to, co jest poza pierwszym zakresem, czyli na przykład układ sieci T N, T T i T. Ale dopuszcza się układanie obwodów pierwszego i drugiego zakresu napięcia w tym samym oprzewodowaniu pod warunkiem zastosowania jednej z następujących metod. I co tu mamy do wyboru, jakie są opcje? Pierwsza możliwość, przewody lub kable posiadają izolację przewidzianą dla najwyższego zastosowanego w oprzewodowaniu napięcia. Czyli tu byśmy musieli mieć kable Y K Y w tym wypadku. Żyły przewodu wielożyłowego posiadają izolację przewidzianą dla najwyższego w oprzewodowaniu napięcia. Kolejna możliwość, kable ułożone w osobnych przegrodach i posiadają izolację przewidzianą dla zakresu ich napięcia. Kolejna możliwość, kable ułożone w korytkach instalacyjnych są oddzielone od siebie przegrodą.
Albo zostały zastosowane osobne systemy rur, listew lub kanałów instalacyjnych. No właśnie w tym wypadku to najłatwiej by zastosować tą ostatnią możliwość i poprowadzić w osobnych rurach wszystko. Jeśli chodzi o zbliżanie obwodów self i P E L F, też są wymagania w normach. Zbliżanie obwodów self i P E L F do innych obwodów powinno być zgodne z wymaganiami normy P N H D sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery cztery czterdzieści jeden z września dwa tysiące siedemnastego roku. Jeśli zaś chodzi o zbliżenie oprzewodowania do urządzeń piorunochronnych, powinno być zgodne z wymaganiami wieloczęściowej normy E N sześćdziesiąt dwa trzysta pięć o ochronie odgromowej. Tu chodzi o odstępy separujące. Była o tym mowa też w poprzednim filmie, gdzie to był odcinek cyklu Ku przestrodze, gdzie pokazane było zlekceważenie tego problemu.
No, czyli widzimy jednoznacznie, widz tutaj miał słuszne przypuszczenia, że coś jest nie tak. Tu jest żyła przewodów po oczyszczeniu już z warstwy nalotu. Trzeba o tym pamiętać, bo chodzi, będzie wtedy zwiększona rezystancja połączeń stykowych. Jeśli chodzi o długość odizolowania, musimy to zrobić tak, żeby przez całą długość tego zacisku to przechodziło. Nie tak jak tutaj. W tym momencie jak to dokręcimy, nie mamy wcale takiego pewnego docisku i trzeba tu na to zwracać uwagę. Tak więc wszystko no niestety będzie teraz do poprawienia. We wszystkich tych przewodach trzeba było poprawiać zaciskanie tulejek. Były tak zaciśnięte, że z łatwością można je było ściągnąć. Teraz już wszystko jest zrobione ok. O, tu jeszcze widzę, są tulejki też do poprawienia od dołu, ale to już sobie będę robił sukcesywnie. Jak będzie gotowe, to pokażę. Udało się już teraz poprawić tu przykręcenie, mocowanie tych przewodów zasilających. Ja teraz włączam zasilanie, no i cóż, ciąg dalszy, jeśli chodzi o kontynuację tematu.
Tak więc to by było tyle. Widać, że już takie pobieżne nieco oględziny wykazały sporą ilość błędów, które należy poprawić. W kolejnym filmie zajrzymy do środka tego garażu, gdzie już jest wykonana instalacja elektryczna. Także zostaną zaprezentowane pomiary Impedancji pętli zwarcia i pomiar rezystancji uziemienia. Będzie tu wykonany pomiar tylko dla jednego uziomu, tego znajdującego się w złączu kablowym, ponieważ okazało się, że konieczne będą modyfikacje dla tego uziomu otokowego dla garażu, dlatego na ten moment od tego pomiaru odstąpiłem, aż już wszystko będzie poprawione. Na kolejnym filmie też będzie można zobaczyć, czy to już jest koniec niespodzianek, czy aby dopiero początek kolejnych odkryć. Jak myślicie, można pisać w komentarzach. Link do kanału prowadzonego przez widza, u którego byłem na budowie, znajduje się w opisie pod filmem. Kanał się nazywa Wróblonki. I też zachęcam do oglądania i do subskrybowania. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.